Cześć, mam na imię Olga, mam dziewiętnaście lat, a mój chłopak, który jest właścicielem trzech firm i kilku nieruchomości, jest starszy ode mnie o dwadzieścia trzy lata, czyli ma lat czterdzieści dwa, ale bardzo go kocham. Pewnie większość z Was pomyślała właśnie, że Boże, ona leci tylko na pieniądze, zrobi wszystko dla pieniędzy, liczy się dla niej hajs i gruby portfel. I gdybym usłyszała taką historię, pomyślałabym tak samo. Więc nie jesteście sami, jeżeli przyszło Wam to do głowy, ale jeżeli pomyśleliście, że robię to z miłości, to bardzo mi miło. Jednak, żeby wszystko było jasne, oczywiście jest to ściema. Nie mam chłopaka starszego od siebie o dwadzieścia trzy lata, który ma lat czterdzieści dwa. Tak obliczyłam to. To, że ludzie wiążą się z osobami od siebie starszymi, to nie jest żadna nowość. Kiedyś był to bardziej temat tabu, obecnie jest tak, że o wiele więcej osób tak żyje. Jednak kiedyś usłyszałam takie genialne stwierdzenie odnośnie tego, że to jest taka prostytucja rozciągnięta w czasie. Czyli prostytutka ma to do siebie, że bierze za wieczór, a kobieta czy też mężczyzna żyjący w takim trybie życia ma to do siebie, że żyje po prostu żyjąc, czyli zarabia na kimś. Zarówno tak jak ja, wśród swoich znajomych macie jakieś osoby, które mają to do siebie, że wiążą się z osobami od siebie starszymi. Ja wśród swoich znajomych mam na pewno kolegę, którego dziewczyna jest starsza od niego o trzynaście lat i są już ze sobą naprawdę długo i naprawdę się kochają, ale mam też koleżankę, która ma to do siebie, że w ogóle nie bierze pod uwagę kogoś z jej przedziału wiekowego, w sensie takim, że nie wiąże się z mężczyznami od siebie młodszymi, takimi, którzy byliby tak powiedzmy optymalnie starsi czy też młodsi, ale wiąże się z osobami, które są o wiele, o wiele od niej starsze. Obie osoby znam bardzo dobrze i to, jak kierują się w doborze partnera, nie jest z pewnością jakoś ukierunkowane, czy nie jest też wybierane przez pryzmat tego, że liczy się dla nich kasa, wręcz przeciwnie, liczy się dla nich naprawdę uczucie i tego ciepła szukają wśród osób starszych od siebie. Według mnie wiek to tylko i wyłącznie liczba. Naprawdę liczy się to, co ma się w głowie, jakie ma się doświadczenie życiowe i jeśli kiedyś przyszłaby taka chwila, że zachowałabym się taka sytuacja, taki moment w moim życiu, że zakochałabym się w osobie, nie wiem, dwadzieścia lat od siebie starszej, to naprawdę w nosie miałabym to, że jest taka różnica wieku między nami, a naprawdę kochałabym tę osobę. Z pewnością nie uniknęłabym wtedy takich komentarzy jak to, że jestem z nim dla pieniędzy, że liczy się dla mnie hajs, że pewnie ma gruby portfel, więc dlatego z nim jestem. No ale cóż, taki mamy klimat. Osoby spotykające się z kimś od siebie o wiele starszym mają to do siebie, że często podkreślają taką rzecz, że to, w jaki sposób funkcjonują, jest zależne od tego, jaką przeszłość mieli. W sensie takim, że a to brak miłości ze strony matki, czy też y, ojca, czy też po prostu brak uwagi w momencie, kiedy dorastali, y, taka izolacja, jeżeli chodzi o znajomych i po prostu szukają, szukają, całe życie szukali jakiegoś tam ciepła w życiu i daje to ciepło im ta osoba starsza i przy niej po prostu czują się bezpieczniej. Czy jest to prawda, czy też nie, nie mam zielonego pojęcia. Trzeba byłoby zapytać jakiegoś psychologa, nie wiem, socjologa, który bardziej siedzi w tym temacie. Jeżeli są takie osoby przed komputerem i teraz to oglądają, to niech się odezwą w komentarzach i napiszą, od czego to może zależy i czy to jest naprawdę mm, jakaś prawda, w sensie takim naprawdę taka prawda, czy to ma jakieś odzwierciedlenie, to o, właśnie, czy to, jak ktoś żył, ma odzwierciedlenie w tym, jakich partnerów dobiera, bo wydaje mi się, że chyba może mieć to jakiś wpływ. W związki, wśród których różnica wieku między partnerami jest spora, zawsze będą budziły jakieś kontrowersje, jakieś takie wow i zawsze jest takie myślenie, ja tak mam na przykład, że jeżeli znam jakieś pary starsze, to myślę sobie tak, jak ona miała dziesięć lat, to on miał dwadzieścia trzy, czy też odwrotnie, czy jak on miał dziesięć lat, to ona dwadzieścia trzy, czyli jak ona miała roczek, to on miał trzynaście lat i oni byli razem. Na pewno przed komputerem są teraz takie osoby, które są w takim związku. Jeżeli to uczucie między wami jest prawdziwe, szczere i nie jest opierane na portfelu, to brawo, cudownie, wspaniale, życzę wam wszystkiego dobrego, miłości, dzieci i czego tam tylko chcecie. Natomiast jeżeli są takie osoby, które patrzą w tym związku tylko i wyłącznie na to, jaki jest portfel drugiej osoby, to wow, podziwiam, naprawdę. Patent na spełnione życie i robienie, nic nie robienie, a posiadanie prawie wszystkiego, bo ktoś ma pieniądze. Szacun, po prostu wow. Szkoda tylko, że często jest tak, że te osoby, które na kimś żerują, bo to jest takie żerowanie na drugiej osobie, nie zdają sobie sprawy, że ta osoba, która jest obrabiana z tych pieniędzy, myśli, że ta druga osoba ją naprawdę kocha, jest z nim czy z nią tylko i wyłącznie z miłości. I to jest takie smutne trochę, ale też prawdziwe, bo takie związki są, które opierają się tylko na kasie. Można w ten temat się wgłębiać, mówić, że jest coś takiego jak intercyza, że może to jest związek oparty tylko na tym, że oni chodzą razem do łóżka, czy może ona mu naprawdę płaci w naturze, czy on jej płaci w naturze, czy ona ma się z kim pokazać, nie wiem, na imprezie, czy też on ma się z kim pokazać na imprezie. Pomysłów jest tyle, ile ludzi, więc nie ma co za bardzo tak wgłębiać się w ten temat, ale jednak jestem bardzo ciekawa tego, co sądzicie na temat takich związków i co rodzi się w waszej głowie, kiedy słyszycie o tym, że ktoś od kogoś jest starszy o dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat. Tak więc zachęcam Was bardzo gorąco i serdecznie do komentowania tego filmiku. Napiszcie, co sądzicie. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, do facebookowania, czyli facebook kropka com slash wobecobiektywu. Zapraszam na swojego Instagrama, instagram kropka com slash wobecobiektywu. Jednak wszystkie, jak zwykle, jednak jak zwykle wszystkie linki są w opisie. Zapraszam. Cześć, na razie, trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłym filmiku. Pa!